Esprit de Nature. Ten makulaturowy papier ma naturalny, matowy, nakrapiany i bezpretensjonalny wygląd i jest dostępny w kolorach marmuru i puchu. Uosabia urok natury i szacunku dla środowiska. Nazwa papierów jest niesamowicie wdzięczna, bo znaczy duch natury. Nie wzięła się znikąd. Produkty pokolorowane są składnikami wydobywanymi z ziemi. Dokładniej włókna w 100% pochodzące z recyklingu zostały zabarwione pigmentami pozyskanymi z francuskich minerałów. Występuje w gramaturach 110 i 350 w trzech kolorach. Papier jest ekologiczny, posiada certyfikat FSC i jest papierem recyklingowym.
Zastosowania: książki, foldery, katalogi, papier firmowy, menu, opakowania, etykiety, metki, zaproszenia, kartki. Metody druku: offset, typografia, druk laserowy i atramentowy, uszlachetnienie, tłoczenie, złocenie, sztancowanie, bigowanie i lakierowanie.